To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.
Z tej strony Michał Nakoniczewski, a moim gościem jest dzisiaj wykładowca praktyk na kierunku studia pisarskie, autor ośmiu książek, między innymi z ostatnich można wymienić Kopułę, Ducha Miasta oraz współautor antologii Bizarny Szczecin, a przede wszystkim pasjonat Paweł Jakubowski. Dzień dobry, Pawle.
Cześć, witam Michale, witam słuchaczy.
E, powiedz mi, czy książkę trzeba wydawać koniecznie w wydawnictwie?
Nie, okazuje się, że nie. Jest taki model wydawniczy, to się nazywa self-publishing. Oczywiście trzeba być gotowym, żeby ponieść pewne koszta, ale jak się zna redaktorów, korektorów, można wynająć odpowiednich specjalistów, którzy tą pracę poza pisaniem wykonają. No i później oddaje się książkę do drukarni. Numer dostanie numeru I S B N, który sprawia, że książka jest książką. To nie jest jakiś wielki problem, wystarczy się zgłosić do um, Instytutu Publikacji. Taki numer I S B N można dostać, no i wtedy tylko pozostaje później tą książkę sprzedać bądź rozdać, tak. W przypadku self-publishingu wszystko to, co robi wydawca, no spoczywa na nas, tak? My, my bierzemy za to odpowiedzialność i my, my potem musimy to dalej tą książkę promować i tak dalej.
Pytam o to przede wszystkim dlatego, ponieważ nie tylko sam wydajesz książki w ten sposób, ale również pokazujesz tą drogę swoim studentom, ponieważ to wcale nie jest aż tak trudne, jakby się mogło wydawać, prawda?
Zgadza się. Jak, jak już się wie i się przeszło raz tą ścieżkę, wiadomo, początki są zawsze najtrudniejsze, no to dosyć łatwo to zrobić. I tak jak wspomniałeś, od dwudziestego drugiego roku mam przyjemność współpracować z Uniwersytetem Szczecińskim. Jestem wykładowcą na studiach pisarskich. No i właśnie Bizarny Szczecin to jest przykład tego, jak przeprowadziłem studentów przez ten proces wydawniczy i, i rzeczywiście wydaliśmy sobie tą antologię.
Dlaczego self-publishing? Dlaczego sam się w ogóle na to zdecydowałeś?
To jest długa historia, natomiast skracając, ja wydałem książkę tradycyjnie, czyli mój tekst dostał się do wydawnictwa, natomiast to było małe wydawnictwo. To był jeden człowiek, który też nie miał czasu odpowiednio promować tej książki. Gdzieś tam zdobył dofinansowania na następne tytuły i, i cykl życia tej książki, cykl promocji bardzo szybko się skończył. I pomimo, że tak bardzo się ucieszyłem, że zadebiu-, zadebiutowałem, było to gdzieś tam moje wielkie marzenie, to tak naprawdę no, nie rozwinęło to mojej kariery pisarskiej. W związku z tym no, stwierdziłem, że skoro ja sam sprzedaję tych książek więcej niż mój wydawca tak naprawdę, no to zacząłem się zastanawiać, po co mi ten wydawca. No i kro-, krok po kroku odkryłem właśnie tą drogę self-publishingu.
No właśnie, i jak wyglądał ten pierwszy raz? No bo niejednokrotnie też można spotkać się z pewnością w środowisku pisarskim, że to trochę jest być może strzał w kolano, albo tak naprawdę wydanie do niczego może nie prowadzić, bo potem jak to sprzedać, jak to komunikować, jak reklamować taką, taką publikację.
Tak, oczywiście, bo w przypadku self-publishingu możemy wpaść w taką pułapkę, że wydrukujemy sobie, nie wiem, sto, dwieście egzemplarzy, rozdamy to znajomym i, i, i tyle. I nasza kariera pisarska się skończy.
Natomiast ja dużo jeżdżę na konwenty, dużo jeżdżę na targi książki i w ten sposób buduję swoją społeczność, zdobywam nowych czytelników, no i gdzieś tam cały czas mam tą sprzedaż, więc działając, wydając kolejne książki, to wszystko mi się tam powoli jedno z drugim łączy, zazębia i no i rzeczywiście nawet miałem tak, że przy self-publishingu miałem już dodruki, tak, czyli wysprzedałem cały nakład i po prostu no, mam na tyle dużo czytelników, że, że udaje się to cały czas rozwijać.
A jak to zatem wygląda? Trzeba jakoś budować tą bazę zapewne. Jakiś, przypuszczam, że taki autor, który wydaje się sam, musi trochę inaczej też dbać o tą bazę odbiorców, prawda?
Tak, to prawda. No, na pewno jednym takim filarem są social media i tam też trzeba publikować regularnie, przy, przyzwyczajać tego potencjalnego czytelnika, że, że coś się dzieje, bo jeśli wrzucimy posta raz na pół roku, no to, no to to też umrze śmiercią naturalną. Ale poza social mediami, tym drugim filarem to jest, tak jak powiedziałem, to są te konwenty. To jest dawanie prelekcji, no teraz jeszcze jestem wykładowcą na studiach, ale na tych konwentach i stojąc na stoisku i sprzedając samemu te książki, ale właśnie też robiąc jakieś prelekcje, jak wydać książkę albo opowiadać, jak tworzyć świat fantasy, dajmy na to, no zbiera się, zbiera, zbiera się to audytorium, zbiera się tego, tego potencjalnego odbiorcę, który gdzieś tam też się interesuje właśnie tematem tych prelekcji, dajmy na to.
Natomiast jak studenci mm, reagują, kiedy pierwszy raz słyszą o y, propozycji samowydawniczej, o jakiej, o jakiej i mówisz, o tym, że można działać samemu, że można wydawać się samemu?
Bardzo różnie, natomiast raczej z ciekawością, z takim zainteresowaniem, może nie, może nie na zasadzie, o hura, to już, to już sobie sami wydajemy, ale tak mi się wydaje, że widzę po twarzach, że się otwierają takie dodatkowe drzwi, że aha, dobra, to jest alternatywa, mogę spróbować troszeczkę inaczej to zrobić. Natomiast tutaj z tym rokiem, z którym zrobiliśmy Bizarny Szczecin, no to też miałem wrażenie, że ja daję studentom dokładnie to, czego oni chcą, czyli chcą zadebiutować, część z nich, bo niektórzy już byli po debiucie, ale część z nich była przed debiutem i no to było takie wow, to my zrobimy, to my to faktycznie zrobimy, wydamy i ta książka będzie na półkach w księgarni, będzie można ją przeczytać, super. No i to też była taka energia, która nas wszystkich wzajemnie napędziła.
Jak zatem wyglądało takie przygotowanie do projektu, do tego wydania antologii e, Bizarny Szczecin? Jak taka praca przebiegała?
Zajęcia mieliśmy co dwa tygodnie. Część czasu zajęć, no to realizowaliśmy materiał, tak, studenci tam przy, przygotowywali jakieś referaty, natomiast tak mniej więcej połowa tych zajęć, no to robiliśmy taką burzę mózgu, jak się wypromować. Tam później zrobiliśmy projekt na Wspieram to, ale to też trzeba było przemyśleć, przegadać, wymienialiśmy się pomysłami, czasami krytykowaliśmy jak, czyjeś pomysły nawzajem, czasami do danego pomysłu do, ktoś dorzucił następną cegiełkę. No a później zajęcia się skończyły, a projekt Bizarny Szczecin dalej trwał, było to duże przedsięwzięcie, no i super wyszło to, że pomimo, że zajęcia się skończyły, no to wszyscy już byli w trakcie, wszyscy chcieli to sfinalizować i pomimo końca zajęć myśmy dalej się spotykali, czy na żywo, czy online i po prostu no, realizowaliśmy dalej kolejne kroki.
Wspominasz o Wspieram to. Wcześniej wspomniałeś natomiast o tym, że niektóre z twoich już książek e, wydanych przez ciebie e, były na tyle się wyprzedały, że mogłeś sobie pozwolić na dodruk. Natomiast właśnie skąd wziąć pieniądze na to pierwsze wydanie, na tą pierwszą publikację?
Tak, na pewno ciekawą drogą jest crowdfunding. Ja mam dosyć duże doświadczenie, jeśli chodzi o Wspieram To. Cztery udane kampanie, teraz piąta jest w drodze. Natomiast to też nie jest tak, że wrzucimy sobie coś na Wspieram To i nagle obcy ludzie zaczną nam rzucać pieniądze, tak? Głównie wspierają mnie właśnie no, ludzie, którzy mnie znają, którzy czytali moje książki, którym się one spodobały. <clears throat> Natomiast pozytywne jest to, że przy tych kilku kampaniach ja widzę te same imiona i te same nazwiska, czyli to są ludzie na tyle już zajarani, na tyle mnie znający, że oni są gotowi. Ja broszurkę podejrzewam, żebym napisał. Oczywi- <laughs> oczywiście tego nie zrobię, bo nie chcę wystawiać mojego czytelnika, ale napiszę książkę w jakiejkolwiek konwencji i mam pewność, że będą osoby, które mnie wesprą.
Zatem to praca ze swoim odbiorcą, taki bardziej bliski kontakt chyba jest szczególnie istotny w, taki, w, takiej, w takiego rodzaju wydaw- wydawnictwie, prawda?
Tak, tak i ja to też powtarzam studentom, że bycie na konwencie, gdzie stoisz twarzą w twarz z czytelnikiem, czy na prelekcji, czy po prostu na stoisku sprzedając swoje książki, to jest najlepszy feedback literacki, jaki można znaleźć. I zarówno y, mówię o krytyce i to, że czytelnik ci powie, że coś trzeba poprawić, albo powie ci, że w danym fragmencie się nudził, ale powie ci też, a ten drugi, ten fragment, ten bohater albo ta scena, to było super, to było mega, to było epickie, to mi się podobało. I, no i to jest bardzo budujące, tak? Można na podstawie krytyki poprawić swoje błędy, a na podstawie ty, tego pozytywnego feedbacku no, dodać sobie energii i mieć siłę i, i wytrzymałość, żeby coś kolejnego stworzyć, kolejną książkę.
Właśnie też chciałem cię to zapytać, czy piszesz dla czytelników, czy zdarza ci się, że napiszesz kolejną książkę albo kolejny etap, kolejny rozdział w książce właśnie ze względu na to, że ta twoja grupa tych wiernych fanów, twoich czytelników tak ci zasugerowała albo cię na przykład, nie wiem, o to poprosiła?
To jest bardzo dobre pytanie. Raczej piszę w ten sposób, żeby zainteresować czytelnika swoim pomysłem, niż pisać pod czytelnika. Ale mając właśnie to doświadczenie na crowdfundingu, na konwentach, też jak się dostaje ten feedback, to nawet czasami podświadomie człowiek zaczyna to robić tak, że widzi, co się podoba, więc napisze coś takiego, co, co, co się podoba. Ale zawsze, sta- zawsze jednak stawiam nacisk, że żeby pokazać, że to moje pomysły są ciekawe i nimi zainteresować czytelnika, niż nagiąć swój pomysł pod publiczkę.
Też z pewnością w przypadku promocji takiej książki na pewno też pomaga praca z jakimiś też znanymi nazwiskami, a tutaj do tego chciałem nawiązać, że to już drugi, prawda? Czy raz, kiedy współpracujesz ze znanym szczecińskim grafikiem Tomaszem Pankiem.
Tak, tak. Pierwsza współpraca była właśnie przy Bizarnym Szczecinie. Zrobił, zrobił nam bardzo fajną okładkę inspirowaną ptakami Hasiora z Parku Kasprowicza. Natomiast o Tomku Panku pomyślałem właśnie przy okazji Kopuły, Byłem kiedyś w Starej Komendzie, zobaczyłem jego obrazy, takie właśnie szczecińskie, ale postapokalipsa w Szczecinie, czyli na przykład taki budynek Pazim zniszczony, zarośnięty już jakąś roślinnością, bez szyb i tak dalej, taki właściwie szkielet, albo Filharmonia Szczecińska pokryta śniegiem, jakieś wilki wyją, czyli już miasto jest totalnie zniszczone. I powiedziałem, wow, ja mam na koncie książkę Postapo, jestem ze Szczecina i jest malarz Postapo, też ze Szczecina, my musimy współpracować.
To może przejdźmy w takim razie już do Kopuły, ponieważ o Kopule piszesz w ten sposób, że pomysł na książkę wziął się z LARPa, a LARP z kolei był inspirowany polskim filmem postapokaliptycznym Obi Oba, koniec cywilizacji Szulkina. Brzmi za wiele. Czym jest Kopuła?
Kopuła jest to książka postapokaliptyczna, ale ta postapokalipsa jest o tyle nietypowa, że po pierwsze nie jest powiedziane, że to są bomby atomowe. W zasadzie bardziej gazy, bardziej pierwsza wojna światowa, ale też chciałem, dla mnie postapokalipsa to jest tajemnica i chciałem, żeby ten kataklizm, ta zagłada, która się wydarzyła, nie była taka określona. Tam bohaterowie tylko jak się wypowiadają, to w dialogach kataklizm jest pisany wielką literą, czyli to jest dla bohaterów takie, no taka cezura, tak, że od tego czasu, czas, od, od tego kataklizmu czas się zmienił, zaczął się nowy rozdział w historii ludzkości. I to jest jedna rzecz nietypowa w, w Kopule, a druga rzecz, no to książka dzieje się w jednym miejscu, czasie i przestrzeni, w jednym pomieszczeniu. Ja to lubię porównywać, jest taki film Quentina Tarantino, Nienawistna ósemka, że oni siedzą, tak, jest zamieć śnieżna na zewnątrz, nie mogą wyjść, każdy bohater ma jakąś tajemnicę, każdy bohater ma fragment wiedzy, no i dochodzi między nimi do takiej psychologicznej rozgrywki. Więc Kopuła to jest taka nienawistna ósemka, ale w postapokalipsie.
Kopuła to jest teraz wznowienie, wyda- wydanie ponowne, w którym też się trochę jakby w pewien sposób bawisz z formą. Jak doczytałem, piszesz też kolejne zakończenie, właśnie chyba w odpowiedzi na potrzeby czytelników, prawda?
Tak, to tak szybko dopowiem, że Kopuła ma kilka alternatywnych zakończeń, no i ponieważ to jest wznowienie, to chciałem też dać jakąś wartość czytelnikowi, który już zna Kopułę, więc do, wpadł mi do głowy, myślę, że fajny pomysł i, i powstało dodatkowe chyba piąte to jest zakończenie, jeśli dobrze liczę. I tak, tutaj Kopuła też jest ciekawym przykładem tego self-publishingu, bo pierwsze wydanie było w wydawnictwie tradycyjnym. Kopuła się, nakład się wysprzedał, natomiast wydawca ma jakąś tam swoją politykę, postawił na nowe tytuły i nie widział sensu w dodruku. Ja mając fajne opinie czytelników na temat tej książki, mając pozytywne recenzje, no uznałem, że, że warto to, to dodrukować. Natomiast też wielkie podziękowania do wydawcy, bo podszedł bardzo elastycznie, jak zaproponowałem, że ja sobie sam, skoro ja mam tą książkę wydrukować, to ja sobie ją wydam na nowo i zabiorę po prostu od wydawcy i wydawca też powiedział, że, że w porządku, nie ma problemu, nasze drogi się rozchodzą, ale w pokoju.
Książka żyje nadal, ponieważ przebyła ciekawą drogę od filmu przez LARPa po książkę właśnie, a z książki powstała adaptacja na deskach Teatru Niema Gdańskiego, którą zresztą sam e, wyreżyserowałeś, prawda?
Szczecińskiego, Michale, Szczecińskiego.
Szczecińs- o, przepraszam, Szczecińskiego Teatru Niema.
E, tak, w zasadzie spektakl powstawał równolegle do książki, bo jak napisałem sam tekst, e, wysłałem do wydawnictwa, ale jeszcze losy tego tekstu nie były pewne. I pamiętam, jak powiedziałem sobie, tekst jest na tyle fajny, że ja chcę zrobić albo książkę, albo spektakl. No i tak jak rozmawiamy, udały się obie rzeczy. Tatiana Malinowska-Tyszkiewicz, główna reżyser, główna szefowa naszego teatru, ona jest taką artystyczną duszą, jest bardzo otwarta na, na różne innowacje i jej się ten tekst też spodobał. E, Tylko to miało też dwie strony, bo Tatiana powiedziała, tekst jest fajny, rób spektakl. I ja, mus- ja zostałem rzucony na głęboką wodę, musiałem sobie sam poradzić, sam, no, pomocy dużo dostałem. Tatiana mi pomogła zebrać aktorów, ale ja wszystko musiałem zorganizować sam. Z perspektywy czasu bardzo fajne doświadczenie. Doświadczenie reżyserskie, praca w zespole, super.
Kopułę teraz obecnie można też również wesprzeć na projekcie, w, na stronie Wspieram to, prawda?
Tak, zgadza się, ponieważ robię jeszcze raz w self-publishingu, można, no to jest taki rodzaj do, przedsprzedaży, tak, i na adresie, pod adresem w w w kropka wspieram kropka to ukośnik remont myślnik kopuły można sobie wybrać nagrodę, książkę w formie elektronicznej, książkę w formie papierowej, jest, jest tych nagród do wyboru kilka, zależnie kto ma jaki budżet i można sobie kopułę kupić, oczywiście z autografem.
Wiem, że przygotowałeś fragment, ja już go czytałem, jest taki w dosyć specyficzny sposób, przynajmniej tak to odebrałem, pokazuje taką pewną przaśną, małą politykę dziejącą się wewnątrz tej kopuły.
Mhm.
kopuły. Czy zaprezentujesz go naszym słuchaczom?
Jasne. Dobra. To prawda? Spytał groźnie wielki sekretarz. Rzeczywiście przyznaję, że pojawiły się pewne kłopoty, rzekł z ociąganiem wielki inwentaryzator. Widzę, że bardzo chętnie podważa pan kompetencje swoich partyjnych kolegów, podczas gdy sam pan, panie wielki inwentaryzatorze, nie jest w stanie należycie dopełnić swoich obowiązków. Wielki strażnik wykorzystał okazję, żeby odegrać się na oponencie. Proszę się natychmiast wytłumaczyć, zażądał wielki sekretarz. Spieszę z wyjaśnieniami. Wielki inwentaryzator nagłał, nabrał głęboko powietrza. Kwestia żywności przedstawia się krucho. Jeszcze nie fatalnie, ale właśnie krucho. Jeśli sięgniecie, panie kolego, do swoich notatek, z pewnością znajdziecie tam moje poprzednie raporty, z których jasno wynika, że robiłem co tylko mogłem. Przez wiele miesięcy żywiliście się wszyscy wyhodowanymi przeze mnie grzybami. Wpadłem też na pomysł wykorzystania w przetwórstwie mięsa podziemnych szczurów. Niestety zostały one już zjedzone co do jednego. Robiłem wszystko, co w mojej mocy, a nawet więcej, żeby pożywienia starczyło dla wszystkich. W końcu jednak musiały pojawić się problemy.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że żołnierze szanownego kolegi strażnika przez cały czas naszego pobytu w kopule otrzymują podwójne racje żywnościowe. Obawiam się, że w ciągu ostatnich tygodni mogło poważnie nadwyrężyć to nasze zapasy. Dlatego składam formalny wniosek o zrównanie porcji żołnierzy do normalnych porcji dla cywilów. Wykluczone, wielki strażnik pokręcił głową. Moi żołnierze zmagają się, obawiam się, że w zaistniałej sytuacji będziemy musieli rozważyć taką ewentualność, przerwał koledze wielki sekretarz. Najpierw jednak chciałbym dowiedzieć się dwóch rzeczy. Po pierwsze, na jak długo starczy nam jeszcze żywności? Po drugie i najważniejsze, dlaczego we wszystkich wcześniejszych raportach nie wspominał pan kolega ani słowem o możliwych problemach z żywnością? Ponieważ problemy pojawiły się dopiero teraz, odparł najspokojniej w świecie niewzruszony wielki inwentaryzator. Jak wspomniałem, sytuacja nie jest fatalna, jest yy, krucha. Jak bardzo krucha jest sytuacja, to mnie w tej chwili interesuje. Wielki sekretarz aż strzyknął śliną. Bardzo interesuje. Proszę bardzo, tylko konkretnie, na jak długo starczy nam jeszcze żywności? Problemy musiały pojawić się dużo wcześniej, skoro w ogóle nie wydano dzisiaj ludziom żywności, zauważył wielki strażnik. Odpowiednie środki zostały już w tej sprawie podjęte, zapewnił wielki inwentaryzator. Natomiast co do dokładnego czasu, na jak długo starczy nam żywności, nie dokonałem jeszcze stosownych obliczeń. Czekałem w tej sprawie na raport wielkiego rachmistrza. Musiałem poznać dokładną liczbę ludności w kopule. Niech pan kolega się teraz nie wykręca, wykrzyknął wielki sekretarz. Więc mówi kolega, że stosowne kroki zostały już podjęte, chciał się upewnić wielki mierniczy. Więc żywność jest właśnie wydawana lub zostanie wydana jeszcze dzisiaj. Zostały podjęte stosowne kroki, żeby nikt nie twierdził, że jest głodny, odparł wielki inwentaryzator. Pragnąłbym zauważyć, odezwał się wielki rachmistrz, który kręcił się niespokojnie na swoim krześle od dłuższego już czasu, iż być może problem żywności nie jest tak wielki, jakby się to mogło na pierwszy rzut oka wydawać. Sądzę, że możemy mieć o wiele więcej czasu niż trzy miesiące, o wiele więcej. Co pan rachmistrz ma na myśli? Spytała wielka łącznik. Otóż podana wcześniej przeze mnie liczba ludności zamieszkujących kopułę, wielki rachmistrz mówił nieśmiało i z niejakim oporem, to była tylko kwest- to była tylko liczba szacunkowa. Liczba faktyczna jest cokolwiek mniejsza. Tak, to będzie około cztery tysiące dwieście osób. Musiałbym sprawdzić dokładnie. Wielki mierniczy parsknął śmiechem. Jak to liczba szacunkowa? Cedził powoli wielki sekretarz. Jak to cztery tysiące dwieście osób? Co to wszystko ma znaczyć? Czy prosiłem pana kolegę o liczbę szacunkową, czy o liczbę faktyczną? Większej bzdury w życiu nie słyszałem, skomentowała wielka łącznik. No, wielki rachmistrz uśmiechnął się zakłopotany. Liczba szacunkowa, taka nie do końca pewna, różniąca się nieco od liczby faktycznej. Ale to chyba ostatecznie dobrze, prawda? Mniej ludzi do wyżywienia. Tak, tak, podjął natychmiast wielki inwentaryzator. To na pewno wpłynie na wynik obliczeń, wpłynie na korzyść. A zatem proszę szanownego kolegi wielkiego rachmistrza jeszcze raz. Wielki sekretarz był na skraju wytrzymałości. Jaka jest faktyczna liczba ludności w kopule R D sześćset piętnaście? Może powtórzę, jaka jest faktyczna, podkreślam, faktyczna, nie szacunkowa liczba ludności w kopule R D sześćset piętnaście? Proszę się skupić i odpowiedzieć na pytanie, bo od niego może zależeć przyszłość nas wszystkich. Musiałbym dokładnie sprawdzić w swoich notatkach. Wielki rachmistrz wyglądał na bliskiego płaczu.
Proszę mnie nie obwinać, ja trudne warunki, ciągłe zagrożenie, niedobór światła, stres, dyrektoriat. Proszę nie zwalać winy na dyrektoriat, huknął wielki sekretarz. Proszę się skupić, sprawdzić w swoich notatkach i do licha ciężkiego powiedzieć, jaka jest faktyczna liczba ludności w naszej kopule. Jaka jest faktyczna liczba ludności. I żadne tam wartości szacunkowe. Interesuje mnie liczba, interesuje mnie konkret. Liczba, konkret, proszę bardzo. Wielki rachmistrz opanował się na moment i otworzył swój zeszyt. Włodzimierz Kowalski, dziewięć jeden cztery sześć cztery dwa osiem trzy pięć. Jest liczba, jest konkret. Proszę bardzo, dalej. Eugeniusz Zbigniewski, dziewięć jeden zero cztery sześć osiem trzy dwa. Jest liczba, jest konkret. Bożena Stękalska, dziewięć jeden cztery sześć osiem pięć dwa dwa cztery. Czytać dalej? Nie czytać? Na twarzy wielkiego sekretarza odmalowało się nagle ogromne zmęczenie. Zmęczenie tak wielkie, że wydawało się, iż magazynowało się ono w nim skrycie przez wszystkie trzy lata pobytu w kopule, aby ujawnić się niespodziewanie w jakiejś krytycznej chwili, takiej jak ta. W jednym momencie postarzał się jakby o dziesięć lat. Wielki mierniczy ponownie parsknął śmiechem. Wielki inwentaryzator nieco bardziej dyskretnie zasłonił usta ręką i walczył sam ze sobą. Kolega sekretarz chyba nie do końca to miał na myśli, rzuciła ironicznym tonem wielka łącznik. A po chwili jeszcze dodała. Czyli nie wie kolega, ile tak naprawdę nas jest? Czy my w ogóle coś wiemy na pewno? Ale dlaczego to źle? Ja, ja nie rozumiem, przecież to oznacza, że będzie więcej żywności. Dlaczego szanowni koledzy się ze mnie śmieją? Przecież ja tak bardzo się staram.
I to był fragment Kopuły. Paweł Jakubowski. My życzymy dalszych sukcesów ze zrzutką i oraz tak, także również życzymy powtórzenia kolejnego sukcesu z kolejną grupą, idąc torem bizarnego Szczecina. Przypomnijmy tylko naszym słuchaczom, zrzutkę możemy znaleźć gdzie?
Yy, wspieram kropka to, ukośnik, remont, myślnik, kopuły.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.